Cześć, witajcie moi drodzy w miniserii vlogu górskiego.
Rozpoczynamy dzisiaj mały szlak beskidzki. Znajdujemy się na najwyższym jego szczycie, Luboniu Wielkim. Teraz już powinno być teoretycznie tylko w dół. Mamy przed sobą 137 km. Zobaczymy, ile uda się nam przejść.
Dlatego, że prognozy pogody nie są obiecujące, mimo że jutro ma być tak w miarę w porządku. Mamy dzisiaj 15 czerwca, jutro 16, za to 17 mają być i 18 same burze, więc zobaczymy, czy uda się nam przejść całe, więc zapraszam Was do wspólnej przygody. My teraz zmierzamy na nocleg do Mszany Dolnej i zobaczcie teraz, moi drodzy, jak rozpoczyna się ten szlak właśnie z tego miejsca w stronę Bielska Białej. Mały Szlak Beskidzki jest to jeden ze średniodystansowych szlaków, które występują w Polsce. I tutaj w zależności od pomiarów liczy on od 134 do 140 km. Wiedzie on przez trzy pasma Beskidów, które są omijane podczas najdłuższego szlaku w Polsce, czyli głównego szlaku beskidzkiego. I tak my, startując z Lubonia Wielkiego, wpierw udajemy się przez Beskid Wyspowy, następnie przez Beskid Makowski oraz na końcu przez Beskid Mały. Dzięki temu, że jest to mały szlak beskidzki, nie jest on aż tak oblegany, co sprawia, że możemy się poczuć tutaj czasami totalnie sami. No oczywiście poza kilku strategicznymi punktami, jak na przykład Lubomir, bądź miasta, przez które bądź co bądź musimy przejść. A szlaki w niektórych miejscach tak naprawdę przechodzą przez dzikie tereny, przez lasy, przez łąki, a czasami nawet przez gospodarstwa wiejskie. Ale jak to wygląda, moi drodzy, zobaczcie sami. Wracamy sobie teraz na szlak. Bez wątpienia jeden z najlepszych widoków na małym szlaku beskidzkim znajdziemy na Luboniu Wielkim. Nam się poszczęściło, bo właśnie w tym dniu pogoda była względnie dobra. Dlatego na szczycie delektujemy się widokami i powoli schodzimy do miasta. Zejście z Lubonia jest dość strome i szczerze powiedziawszy w pełnym błocie, bez kijków, raczej bym tutaj zjeżdżał niż schodził. A czerwiec to piękny okres, kiedy kwitną polne kwiaty. Co jakiś czas zatrzymuję się i delektuję się łąkami, które z otaczającymi górami tworzą bajkową całość. O moi drodzy, dotarliśmy do asfaltu, kiedyś to nas musiało spotkać. <laughs> Szkoda, że po 2 kilometrach. Właśnie jesteśmy na przełęczy Glisne i zmierzamy na nocleg do Mszany Dolnej. Więc prawdopodobnie chyba teraz pójdziemy cały czas z tym asfaltem, ale żeby nie oszukiwać, że zawsze pięknie jest na szlaku, są kolorowe kwiatki, jest piękny szlak, to zobaczcie troszkę tę ciemną stronę wędrowania, trekkingu na szlakach długodystansowych, czyli asfalt.
Połowa czerwca, niektórym jeszcze troszkę zimno. Na szczęście mamy mały kawałeczek. Zostawiamy asfalt za sobą, a przed nami taka znów droga, lekko leśna. Więc człowiek znów się czuje troszkę jak w górach, a nie jak w mieście. Udając się w podróż, nie wiedzieliśmy, co nas może czekać, bo tak naprawdę nigdy nie byliśmy nawet na metrze tego szlaku. Pierwsze kilometry uzmysłowiły nam szybko, że ten szlak będzie bogaty w różnorakie krajobrazy, przygody, które nieraz nas zaskoczą. Myśleliśmy, że pójdziemy sobie asfaltem, a tu idziemy pięknymi łąkami z panoramą na Beskidy, też na Luboń, na który przed chwilą byliśmy. Za chwilę widzę, że będziemy wchodzić do jakiegoś lasu. No naprawdę te pierwsze kilometry już mają swój klimat. Taki dość nietypowy, jak na przykład na Karkonosze, Sudety czy choćby Tatry. Każdy widok oraz każdy krok pierwszego dnia staramy się doceniać, dlatego że z tyłu głowy cały czas mamy świadomość, że prognozy pogody na najbliższe dni są tragiczne. Jednak nas to nie zniechęca i nie możemy się już doczekać kolejnego dnia. I tak po krótkiej wędrówce, ale jakże pięknej, docieramy do Mszany Dolnej. I dotarliśmy na kwaterę z balkonem, z pięknym widokiem także na górę, na inną część Beskidów. Moi drodzy, tak naprawdę to jest taki trochę falstart dzisiaj, dlatego że mieliśmy tak naprawdę startować jutro, <laughs> a jednak postanowiliśmy, że wystartujemy sobie dzisiaj, już przyjechaliśmy trochę wcześniej w te okolice. Tym bardziej, że schronisko na Luboniu cały czas nie udziela noclegów ze względu na pandemię, dlatego postanowiliśmy, że te kilka kilometrów zrobimy sobie nieco szybciej, by mieć jutro i pojutrze troszkę mniej, więc dzisiaj zrobiliśmy sobie 8,5 kilometra, 2 godziny. Teraz jemy kolacyjkę, idziemy spać, więc życzę nam spokojnej nocy, a my się widzimy o poranku za chwilę. Witajcie, kolejny nowy dzień, drugi nieoficjalny, pierwszy oficjalny, można by rzec, mojego szlaku beskidzkiego. Pogoda jest taka 50 na 50, trochę pada, trochę mżdży, więc mam nadzieję, że gdzieś tam się przyjaśni po drodze. A teraz co dalej?
Zmierzamy w stronę Myślenic. Gdzie nas nogi poniosą, zobaczymy.
Dokładnie. Właśnie, nie mamy zaplanowanego noclegu, więc albo po drodze będziemy sami szukać noclegu, albo sami sobie nocleg zrobimy. Więc zapraszamy na kolejne kilometry <laughs> w tym pięknym, na tym pięknym szlaku beskidzkim razem z samochodami.
I po 4 kilometrach schodzimy z takiej utwardzonej drogi, czy to asfaltem, czy jakimś brukiem i wchodzimy, no coś, co już przypomina nam szlak. Szlak po deszczu, czyli błotnisty. Sami zobaczcie, jak tutaj to teraz wygląda.
Tym razem pogoda się sprawdziła, a można by powiedzieć, że aż za bardzo. Coraz większy deszcz i coraz więcej błota. Jednak nas to nie zniechęca, a poniekąd nawet motywuje. Bo to też urok dłuższych wędrówek. Musi się liczyć z tym, że możesz nie mieć noclegu, że może cię spotkać burza po drodze, albo może ciągle padać deszcz. A magia lasu w taką pogodę jednak to wynagradza. Mgła wśród drzew sprawia, że można się poczuć jak w bajce albo w jakimś horrorze. No, zależy kto co lubi. Ale koniec tych opowieści, wracajmy ponownie na szlak w stronę Lubogoszcza.
Tak sobie dreptamy, dreptamy w tym deszczu. Jest tak trochę, obraz jest trochę dziwny, dlatego że albo jest popadany, albo zaparowany, bo jak coś mówię, to jest wilgoć. <laughs> Jest słabo widać. A my zmierzamy już do pierwszego dzisiaj szczytu, który nie zdobędziemy, ale na który wejdziemy. Więc widzimy się za chwilę.
Po 9 kilometrach i po ponad 2,5 godzinnej wędrówce docieramy na Lubogoszcz.
Moi drodzy, mam taki żarcik. Co robi Lubogoszcz? Pagod jest suchar. Gości. Powiecie, Lubogoszcz. Ja w ogóle nie wiem, dlaczego jest tak, że to jest Lubogoszcz, a dalej jest Lubomir. Co to jest ten Lubo? Nie wiem, co jest Lubo, ale nam się podoba. Moi drodzy, my teraz będziemy lecieć na dół do Kasiny Wielkiej, a następnie no, zmierzamy faktycznie na Lubomir, który co nas robi? Miruje. Cokolwiek jest mirowaniem. Nie, to nie ma sensu. <laughs> Ale dobra, lecimy, moi drodzy, lecimy dalej, bo pogoda się nie polepsza, a my tak pół na pół jesteśmy mokrzy. Myśmy już zeszli, znów jesteśmy na asfalcie. Czeka nas teraz jakieś 2 kilometry do centrum miasta, potem znów pewnie jakiś kilometr, półtora tym asfaltem. Więc
No takie to jest. Niby szlak, a idziesz przez miasto. No, 4 godziny za nami, zrobiliśmy prawie 15 km i czas coś zjeść. Niestety trochę pada, dlatego wybraliśmy taką miejscóweczkę. Jest to opuszczone miejsce, tak naprawdę jest to opuszczona stacja kolejowa, która znajduje się właśnie w Krasinie Wielkiej. Tam jest Edzia i za chwilę będziemy sobie robić taki przedobiadek, żeby się troszkę nasilić, bo jednak już 4 godziny się szło. Więc zobaczcie, jak teraz gotujemy. A tam za oknem, jak dobrze widać, może nie, <laughs> pasą się krówki.
Feels just like cobblestone. Oh, why did she go? Oh, was I supposed to know that she'd leave? Was I too naive to think that she'd be the one?
Ale pachnie.
Whoa, why did she go?
No moi drodzy, posileni, możemy lecieć dalej. Zmierzamy teraz na Lubomir. No i następnie na schronisko. Schronisko na Kudłaczach, więc chyba nie pada. Miejmy nadzieję, że już nie będzie padać. I zmierzamy dalej do celu, w stronę Myślenic.
Here alone. I know it's dumb, I still check my phone, 'cause I can't move on. Whoa. Why?
Powiem wam szczerze, że te niektóre miejsca, jak tutaj idziemy, się czuję tak, jakby sobie chodził normalnie gdzieś na wsi koło chałupy. Naprawdę. Takie laski, trochę łąki, potem jakaś ścieżka, znów łąka. Naprawdę inne góry, naprawdę to czuć, że mimo, że to są Beskidy, to na przykład nie ma co porównać na przykład do Beskidu Śląskiego czy Żywieckiego. Coś niesamowitego. A dzieli tak naprawdę ich tylko tam kilkadziesiąt tak naprawdę kilometrów, czy to może setka w linii prostej. A inne góry niż wszystkie. Ledwo co powiedziałem, że czuję się jak w domu, a my dochodzimy do kolejnej drogi. Kolejna droga znów. Więc praktycznie jak koło chałupy, bo się przeszło jak przez łąkę, już jak jednak ceście. A gdyby ktoś nie wiedział, to ja ze Śląska Cieszyńskiego pochodzę. <laughs> Co prawda pięknej gwary nie znam typowo takiej naszej śląskiej, tam cieszyńskiej, ale coś tam czasami od babci usłyszałem. Więc lecimy dalej. I przeszliśmy przełęcz Wielkiej Drogi i teraz zmierzamy na ostatni szczyt z Beskidu Wyspowego, a jest to Wierzbanowska Góra. Liczy niespełna 800 metrów
Wysokości, więc na spokojnie myślę, że za godzinkę tam powinniśmy być. No powiem, że jak nie pada, jest o niebo lepiej. Pomimo, że ta pelerynka chroni przed deszczem, to jednak nie przepuszcza powietrza. I człowiek się lekko niestety poci, a jeśli jest ubrany w coś takiego lżejszego, to od razu się lepiej idzie. Dobrze, zobaczcie, jak ten szlak idzie. Wygląda prawie jak te inne szlaki, bo póki co wiedzie nas gęstym lasem.
The swallows will be here by dawn. When we're finally sober, they'll be gone. The trees will bloom and ice will melt, but your face remains the same.
I w sam raz za tym szczytem, moi drodzy, wybija nam 20 kilometrów. Czy można powiedzieć, że prawdopodobnie połowa dzisiejszego dystansu, który jest do pokonania. Zrobiliśmy ponad 1000 metrów przewyższenia, 720 metrów w dół i zrobiliśmy to w 5 godzin i 40 minut. Czy jest to dobry czas? Trudno <laughs> powiedzieć, dlatego że no, pogoda jest jaka jest, jakby nie patrząc, widzicie, no ciągle jest mgła, a najgorsze, że jest błoto, po prostu już człowiek się lekko ślizga, ale samopoczucia póki co dobre. Jedynie, o czym teraz marzymy, to iść do schroniska i zjeść coś. A do schroniska zostało nam 10 kilometrów, czyli jakieś 2,5 godziny. A godzinkę mamy teraz równą 14, więc 16:30 powinniśmy być już na miejscu i wreszcie coś dobrego zjeść.
But your face remains the same. The swallows will be here by dawn. When we're finally sober, they'll be gone. The trees will bloom and ice will melt, but your face remains the same.
Jesteśmy, moi drodzy, na szczycie Lubomir, 904 metry. Za mną obserwatorium, które no, co prawda jest mało widoczne, dlatego że jest mgła. Jeśli chodzi o nazwę, z początku to się tak śmiałem, o co chodzi z tym Lubomirem, to sprawa jest bardzo prosta, dlatego że doczytałem, że tak naprawdę nazwa pochodzi po prostu od księcia Kazimierza Lubomirskiego z początku XX wieku, dlatego ten szczyt nazwano na jego cześć Lubomir. Więc my teraz, moi drodzy, mamy jakąś godzinkę 15 w stronę schroniska. Naprawdę już się możemy doczekać, że coś zjemy. Ja sorry, że ciągle o jedzeniu mówię, ale wierzcie mi, że po 25 kilometrach jak człowiek zje tylko, nie wiem, z 2-3 kanapki, zupkę chińską i popije ją gorącą czekoladą, to jednak koło godziny 16 zjadłby człowiek w końcu coś dobrego, więc moi drodzy, lecimy, lecimy. Ja już nie będę pokazywał, jak ten szlak wygląda, dlatego że jest prawie taki sam, więc przenosimy się do schroniska.
I jesteśmy.
Po 8 godzinach docieramy do pierwszego dzisiaj schroniska.
Tak jest, to jest w końcu otwarte, więc będziemy mogli co?
Coś zjeść.
No właśnie, więc ja nie będę tam dużo mówił w schronisku, bo tak trochę niemiło się gada do jedzenia, ale zobaczcie sobie, zamówiliśmy i ocenimy później, czy to było dobre, czy nie. Ale miejscówka, która tu jest, to już wygląda, że na pewno będzie smacznie, więc zapraszam na wspólny obiad. Zupka krem z czosnku niedźwiedziego. Tam mamy żurek, herbatka i serce Beskidu. Jeśli chodzi o kiełbaski, to się mogą uczyć 15 zł, a naprawdę jest porcja duża. W niektórych schroniskach za 15 zł to nawet zupy nie kupisz pomidorowej. Tutaj już takie porządne jedzonko. Ale powiem szczerze, że tak dobrego żurku dawno nie jadłem. Albo jestem tak bardzo głodny. Ale nie, ale serio. Powiem, że jest dobre, bo jest kwaśny. A ty nie lubisz kwasoty, ale jest. I tylko ile? 10 zł. 10 zł za żurek w schronisku. Bardzo taniutko w porównaniu do innych schronisk. <laughs> Prawie godzinna przerwa na posiłek zrobiona.
Jedzonko w schronisku bardzo tanio i bardzo smaczne.
No i to naprawdę, mówię wam szczerze, niektóre schroniska, w szczególności w Sudetach, mogłyby się uczyć naprawdę, bo jedzenie było smaczne i było go dużo. Za niemałą cenę, na dwie osoby zapłaciliśmy 63 zł, tak?
Tak.
No i zupa, drugie danie, plus jeszcze coś do picia, więc sorry, <laughs> ale w niektórych miejscach płacisz 100, a się nawet się jeszcze nie najesz. Więc my lecimy teraz, moi drodzy, już typowo na dół. Zmierzamy teraz dokąd?
I do Myślenic.
Tak jest, do Myślenic, tam czeka nas nocleg. Więc zobaczcie jeszcze, jak kawałek tej drogi, jak schodzi powoli na dół. I powoli dobijamy do 40 km. A obiektyw nam zaparował od środka, co widać na krawędziach filmu. Miało być pięknie, a było mgliście, błotniście i deszczowo. No moi drodzy, pogoda niestety nas dzisiaj zawiodła, dlatego że pierwotnie w planach mieliśmy w ogóle nocować na dziko, w hamakach. Miało się przyjaśnić około 12-13, a <laughs> jak widzicie, jak dla mnie to przyjaśnieniem nie jest. Jest przed 19, w lesie gęstym już troszkę się robi ciemno. Cały czas błotko, więc można powiedzieć bez zmian. Więc ja was już nie będę nudził teraz, więc spotykamy się już w samym centrum miasta.
Moi drodzy, przełamaliśmy dzisiaj granicę 40 kilometrów. Dało nam to trochę w kość, nie będziemy ukrywać. Jesteśmy właśnie na rynku w Myślenicach, który jest w budowie.
No właśnie, moi drodzy, teraz jeszcze krótkie podsumowanko będzie. Jak dzisiaj zrobiliśmy przewyższenie kilometrów i tak dalej, ile nam to czasu zajęło. A ja za tydzień zapraszam na kolejny odcinek z cyklu właśnie Mały Szlak Beskidzki. My jutro dalej ruszamy prawdopodobnie do Zembrzyc. Czy nam się uda, okaże się albo na Instagramie jutro, <laughs> jeśli ktoś ogląda, albo okaże się za tydzień w kolejnym odcinku, więc trzymajcie się tam i do zobaczenia. Cześć!
A teraz krótkie podsumowanie. Pierwszego dnia zrobiliśmy 9 km i kilkadziesiąt metrów przewyższenia, ale za to 700 metrów opadania. Po prostu musieliśmy zejść z Lubonia Wielkiego do Mszany Dolnej. Następnego dnia zrobiliśmy za to ponad 41 km i 1600 metrów przewyższenia, co dało nam lekko w kość. Gdyby dodać te dwa dni, to w pierwszym etapie zrobilibyśmy aż 50 km. Musimy pamiętać, że na tym odcinku z Lubonia do Myślenic tak naprawdę jedynym miejscem, gdzie możemy znaleźć sklepy oraz nocleg, obecnie jest to Mszana Dolna. I właśnie tam myśmy nocowali w pensjonacie jak u mamy i większość osób, które były na Małym Szlaku Beskidzkim, także nam mówiła, że właśnie tam nocowała, dlatego że jest to jedno z miejsc, które <laughs> znajduje się w Mszanie Dolnej i nie ma tam prawie żadnej konkurencji. I oczywiście możemy także zatrzymać się w schronisku na Kudłaczach, które bardzo polecamy, który jest tak naprawdę zaraz przed Myślenicami. Jeśli chodzi o jakieś trudności, jeśli chodzi o ten szlak, to szczerze powiedziawszy, no zejście z Lubonia Wielkiego jest nieco strome i tutaj trzeba uważać, a takie kondycyjne, no to chyba najbardziej daje w kość wejście na Lubogoszcz. I nawet kiedy popatrzymy na wykresy, to wygląda ono nieco strasznie, ale nie ma się co dziwić. Przecież jest tam ponad 600 metrów przewyższenia. A reszta szlaku jest w miarę łagodna, nawet podejście na Lubomir jest dość w porządku, co prawda wiedzie trochę drogą i to może odbiera klimat takim wędrówkom, ale nie jest naprawdę tak strasznie. Samo zejście już do Myślenic także jest bardzo przyjemne. Więc moi drodzy, jeśli macie jakieś pytania, to śmiało pytajcie w komentarzach, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie ten kanał, no i zapraszam oczywiście do obserwowania naszego kanału na Instagramie oraz profilu na Facebooku. Więc dzięki za ten odcinek, no i widzimy się za tydzień znów o 20, więc do zobaczenia, cześć!